Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
<clears throat> Dzień dobry kochanemu Państwu. Bardzo miło Państwa widzieć. Wczoraj był odcinek o zdrowiu fizycznym, a dzisiaj będzie bardziej o sferze takiej duchowej. Wszystko to, co dzisiaj się odbędzie, wynika z głębokiej troski, no i z pewnego zmartwienia tym, co się dzieje w naszym Kościele. Właśnie szefem, zwierzchnikiem Kościoła katolickiego w Polsce został arcybiskup gdański, biskup Wojdyła. No, jest to taki orędownik tego, co jest. A jest, przyznają Państwo, tak sobie. Zapraszam serdecznie do posłuchania i szczęść Boże. I do zobaczenia po piosence. Kiedy Bóg odbiera rozum, żyje człowiek jak kuzyn owcy. Stąd kościołem zawiadują hierarchowie obciachowcy. Raz do roku tak mniej więcej o zwolnienie prosi któryś, bo ma za uszami tyle, że się brud nie trzyma skóry. Obciachowców lista długa, goni ich paskudna sława. Głódź Rakoczy napierała, Janiak, Kaszak i Tyrawa. Skworc, Tomasik, Gulbinowicz, Gołębiewski, Dzięga, Dziuba, obciachowcy jak ta lala, że wymienię pierwszych z czuba. Ma Watykan srogie kary przy zmaganiu się z zakalcem. Najstraszniejszą pogrożenie jest mu wskazującym palcem. Na episkopatu czele winna stanąć światła głowa, by ratować instytucję, trzeba by ją wypucować. Sprzątnąć brudy, zrobić reset, kościół wzdłuż i wszerz odnowić. A tu szefem właśnie został biskup Wojda, betonowy. Dwie kadencje trwać w marazmie na pochyłej równi biada, jak zagoni je do nieba, gdy owieczek pierzchną stada.
No właśnie, co z tymi owcami, to nie wiadomo. Będzie za 8 lat, jak już się ta druga kadencja skończy biskupowi Wojdzie. Proszę Państwa, 15 marca dzisiaj jest, gdyby Państwo nie wiedzieli, moi kochani, i piątek, piąteczek i imienin sporo, które obchodzą dzisiaj Klemens, Longina i Ludwika, a także Gościmir, Heloiza, Krzysztof, Leokrycja, Longin, Luiza, Matrona, Nikander, Nikandra, Placyd, Probus, Zachariasz i Zachary. I wszystkiego najlepszego moim kochanym, szanownym solenizantom. Nietypowe święta mamy dzisiaj również Światowy Dzień Praw Konsumenta, Europejski Dzień Konsumenta, być może jakiś lokalny Dzień Konsumenta. Nie mam zielonego pojęcia, coś mi burkocze za to tutaj. Dzień Piekarzy i Cukierników, no i Dzień Walki z Chrapaniem. Walczmy z chrapaniem. Nienawidzę. Na zakończenie. <laughs> Choć ja pewnie też chrapię, chociaż ja tego nie słyszę, bo przecież ni cholery śpię wtedy. Proszę Państwa, będzie gra półsłówek w Bąciku Kasi. Pan Wiesław Kijak tym razem był łaskaw. I gra, która po prostu powinna być już dawno, bo jest prościusieńka, lekka, łatwa i tarara. Duże lipy. I to nie jeden. I do zobaczenia Państwu. Jutro się widzimy, bo jutro jest sobota, a w każdą sobotę się widzimy.